Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody telefonu Samsung Galaxy A zero sześć. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie wpisujemy pierwszy kod, który pokaże nam numer I M E I. Gwiazdka hashtag zero sześć hashtag. Następny kod pokaże nam wersję oprogramowania. Gwiazdka hashtag jeden dwa trzy cztery hashtag. Następny kod pokaże nam tryb serwisowy telefonu. Gwiazdka hashtag zero zero jeden jeden hashtag. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.